W miniony czwartek wójt gminy Ełk podpisał umowę z nowym przewoźnikiem. Mieszkańców gminy zamiast MZK do pracy i szkoły będą dowoziły autobusy warszawskiej firmy Warbus. Zmiany nastąpią 1 stycznia przyszłego roku. O zorganizowaniu przetargu na dowóz zadecydowały względy finansowe.
Każdy w tych czasach liczy. Firma, która przystąpiła do przetargu, była firmą jedyną. Zaproponowała bardzo atrakcyjną cenę za jeden wozokilometr.
Ekonomia wygląda tak, że dla MZK gmina płaciła rocznie 500 tysięcy złotych, zaś firmie wyłonionej z przetargu zapłaci 850 tysięcy złotych. Zwiększy się jednocześnie liczba tras obsługiwanych na terenie gminy. Dotychczas Miejski Zakład Komunikacji z Ełku przejeżdżał 330 tysięcy kilometrów rocznie, Warbus na planowanych trasach przejedzie 500 tysięcy kilometrów. Będzie 16 linii, autobusy pojadą w miejsca, do których dotąd nie docierała komunikacja miejska, między innymi ze względu na zły stan dróg.
Ja nie wszystkie trasy przejechałem, ale mój zastępca przejechał wszystkie trasy. Są do przejechania.
Wójt zapowiada, że nowy przewoźnik zrewolucjonizuje rynek transportu lokalnego. Póki co jednak warszawska firma nie ma ani kierowców w Ełku, ani bazy transportowej. Nie ma też zgody na korzystanie z przystanków MZK na terenie miasta, gdzie do autobusów mogliby wsiadać mieszkańcy gminy.
Może być problem, ale mam nadzieję, że władze miasta zrozumieją powagę sprawy i przecież tu jest gra o społeczność lokalną. Przecież my nie chcemy przeciwko tym ludziom funkcjonować, ale dla ludzi.
Na razie do Urzędu Miasta nie wpłynęło pismo z prośbą o zgodę na udostępnienie przystanków. Jeśli ratusz nie udzieli pozytywnej odpowiedzi, nie wiadomo, jak firma wywiąże się z umowy z gminą.
My wyjedziemy, tylko się nie możemy, może powstać taka sytuacja, że się nie będziemy mogli zatrzymać na ulicach miasta, ale poza oczywiście tak.
Nowy przewoźnik i tyle niewiadomych niepokoją mieszkańców. Na początku roku były już zawirowania w kwestii komunikacji. Gmina nie godziła się na warunki finansowe MZK, ale w końcu jednostki się dogadały. Było jednak niebezpieczeństwo, że autobusy przestaną jeździć na terenie gminy. Teraz niepokój wraca.
Był co godzinę, także no nie wiem.
Do szkoły dzieci i ludzie jeżdżą, dużo ludzi jeździ. Także niedobrze.
Tymczasem MZK już przygotowuje się do nowego systemu. Pojazdy wycofane z terenu gminy zostaną skierowane na miasto.
Zwiększymy po prostu częstotliwość na trasach miejskich. Mam nadzieję, że w znacznie korzystniejszym stopniu rozładujemy duże obciążenie, szczególnie jeśli chodzi o okres w godzinach szczytu na linii numer 8 oraz 12.
Rozkłady jazdy i przebieg tras firmy Warbus na terenie gminy jest już przygotowany, zaś do publicznej wiadomości zostanie podany w grudniu. Wiadomo już, że cena biletu normalnego, jednorazowego będzie niższa niż w MZK i wyniesie 2,60 zł. Pozostaną wszystkie ulgi za przejazdy. Firma Warbus podpisała umowę z gminą na 7 lat.